Dobra, Marcin, teraz weź powiedz, że y, nagrywamy dzień z Positive Marcinem.
Dzień z Positive Marcinem? Ale dzień z Positive Marcinem to byś musiał być od rana ze mną, nagrać jak nie wiem, kubkę robię. <laughs> Nie, to niech jest dzień z Positive Marcinem w trasie. O, tak może być. Dzień z Positive Marcinem w trasie. Tak, moi drodzy, jesteśmy w trasie. Właśnie jedziemy do Katowic na zaproszenie e, pana e, Gryzmi, Gryzmi, e, który ma restaurację w Katowicach. Tam będzie występ. E, I po tym występie jedziemy do Tarnowskich Gór. Tam mamy występ na zjeździe rzemieślników, nie? Rzemie... Tak, zjazd rzemieślników. Trudne słowo, rzemieślników. Mogli łatwiej to jakoś wymyślić, na przykład wytwarzacze. <laughs> Zapraszam na dzień z Positive Marcinem w trasie. Piątka. <laughs> Zostało nam jeszcze dwieście trzydzieści trzy kilometry do celu. Żeby porozśmieszać ludzi troszkę. To jest najgorsze w tych jazdach. A w trasie. Te kilometry do przejechania. Oj, oj, oj. Jedziemy, tak, moi drodzy. Trzeba się skupić na drodze, być uważnym, jeździć przepisowo. Po trzeźwemu pamiętajcie, moi drodzy. Nie warto spierdolić sobie życia. A wiesz co w ogóle pomyślałem? Że tam powinno być, że jest z łysym w trasie, nie z Positive Marcinem. To tak mniej narcys- narcystycznie brzmi. <laughs> Idziemy. Papier. Jest, Kacper. Książeczka, kuźwa, z Happy Meala. <laughs> Masz, porysujesz sobie. Co mogę powiedzieć, no. Bardzo mi przykro i chciałbym przeprosić wszystkich wegetarian za to, że zamówiłem sobie hamburgera. <laughs> No ale za to, że jem niezdrowe żarcie. Nie jestem wzorem dla młodzieży. No ale czasami się zdarza, no co będę ukrywał. A taka ciekawostka. Wiesz, Kacper, czemu teraz więcej ludzi toleruje śmieciowe jedzenie?
Nie wiem.
Bo jest sałata w nim. <laughs> Ostatnio oglądałem taki dokument, że właśnie te firmy wszystkie z fast foodami przekładają sałatę, jakiś ogórek, pomidor i ludzie już w psychice działa, że to jest bardziej zdrowe.
Tragedia, nie można nigdzie miejsca znaleźć parkingowego. <laughs> Jeździmy już drugie kółko. Życie. Jest life is brutal, is full zasadzkas. In no Katowice, in parking. <laughs>
Marcin, co uważasz o ludziach, którzy parkują w Katowicach?
No comment.
O jarzysz, pierdolesz. <laughs>
Nie wytrzymałem psychicznie. Aj, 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 aj. Psycha musi być silna.
Marcin jest ekspertem, jeśli chodzi o parkowanie.
Nie no, ekspertem nie jestem, ale...
Ale mam czujniki parkowania.
Ale się nie boję, nie? No moi drodzy, jesteśmy już w restauracji przed występem. Powiem wam, że bez względu na to, czy występujesz dla czterdziestu osób, stu, dwustu, trzystu, to zawsze jest taka troszkę trema i ścisk w żołądku, ale jak już się wychodzi, parę minut, załapie się energię od ludzi, to jest pozytywnie. Kaweczka i czekamy. Lecimy, chłopaki, Polaki na parkiet, z głośników leciało It's My Life. Tańczymy, moi drodzy, wpadamy, jesteśmy królami życia. Kłaniam się wam. Dobrze, dobrze. Jedziemy na drugi występ. Było nowe wyzwanie. Pierwszy raz występowałem w restauracji przed mniejszą liczbą ludzi, jakby którzy bezpośrednio obok ciebie siedzieli i patrzyli ci w oczy. <laughs> Co innego jest, jak występujesz na scenie, gdzie jest światło sceniczne i nie widzisz w ogóle ludzi, jakieś tam główki widzisz. A tutaj siedzą ludzie metr od ciebie przy stolikach, sobie jedzą i na ciebie patrzą, także... Ale jest kolejne doświadczenie. A teraz jedziemy na zjazd rzemieślników.
Marcin, co ty robisz?
No jak co robię? Rozdzielam yy, łoże małżeńskie. Słuchajcie, moi drodzy, wchodzimy w dwójkę. Yy, po dwóch występach dzisiaj, zmęczony, wchodzimy do hotelu. A tu się okazuje, mimo tego, że zaznaczyłem, że będzie dwóch mężczyzn biznesowo. Nie yy, rozrywkowo, <laughs> tylko biznesowo. A oni nam zrobili złączone dwa łóżka i jeszcze naciągnęli jednym prześcieradłem, moi drodzy. No i musiałem dokonać rozdzielenia tego syjamskiego łóżka, żeby ani Kacperka, ani mnie w nocy nic w plecy nie kuło. <laughs> Nad ranem, bo to nad ranem są takie te Kacperek, kuźwa. Idziemy na śniadanko. Jemy sobie śniadanko i spadamy do domu, moi drodzy. Bo wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Tam czekają na mnie moje piękne kobiety. Ale nabrudziłem jak mały dzieciak, kuźwa. Ale ogólnie podsumowując cały ten wyjazd, moi drodzy, bo za chwilę po śniadaniu jedziemy do domu, to powiem wam, że cieszę się, że doszłem w życiu do takiego momentu, że mogę zarabiać też i utrzymać rodzinę, dom z tego, co lubię robić. Czyli występować dla ludzi, nagrywać parodię, satyrę. To jest naprawdę przywilej, przywilej w życiu i szczęście, że można robić to, co się lubi i na tym zarabiać, moi drodzy. Taka rozkminka mi teraz przyszła nad tą bułką z salami i serem. I herbatką z miodem, moi drodzy. Trzymajcie się. Dużo zdrówka dla was. Cześć.